Jesteśmy w najpiękniejszej miejscowości Piecnik. Kod pocztowy siedemdziesiąt osiem sześćset pięćdziesiąt Piecnik. Pomiędzy Wałczem a Mirosławcem. Tutaj, proszę Państwa, jest jezioro Piecnikowe z fajną plażą. Na ławce nikt nie siedzi, bo wszyscy z Piecnika wyjechali i nawet Celina sprzedała krowę, bo nie ma kto jej obrabiać. Prawie na środku, bliżej plaży tego jeziora jest wyspa. Tutaj ludzie mają taką naturę, że ci bardziej sprawni, jak wejdą do wody z plaży, to opływają tą wyspę i z powrotem wracają na pomost. Widzimy jeszcze, że po sezonie letnim nie zdemontowano barierki. Ona będzie wkrótce zdjęta. Muszę zadzwonić do Urzędu Miasta i Gminy w Mirosławcu, dlaczego się opóźniają z tymi pracami. Może koszty związane z walką rządową przewyższają koszty i nie ma kogo opłacić, żeby to odkręcić. W razie czego odkręcę to sam i na przyszły sezon już barierki nie będzie. No nie będzie, dlatego że sam koszt odkręcenia przewyższa wartość barierki. Widzimy, jak tutaj w ogóle plaża wyschła. Normalnie była do tamtej kępy trawy, a zeszła przynajmniej półtora metra. Tak wyschła polityka państwa polskiego. Wędkarze idą łapać ryby bez karty, bo nie trzeba tu nic opłacać, bo Polska jest wolna.
Trzeba.
Nie trzeba. Jak ja mówię, że nie trzeba, to nie trzeba. Przecież wiadomo, że to wszyscy łapią bez karty. Ja tak samo. W każdym bądź razie nie trzeba nic opłacać, przyjeżdżać i łapać. Szczupaki, okonie, węgorze też tutaj są w tym jeziorze. A poza tym leszcze, płocie i co jeszcze?
Karpie.
Karpie. A w tych tutaj trawach co jeszcze? Na pewno trzy kleszcze. <laughs> No dobra. Ja kręcę dla telewizji T V A G film dla Artura Głowackiego. Zna pan go?
Nie.
No z Piecnika jest.
A, no, no, coś kojarzę, ale ja nie jestem z Piecnika.
A skąd pan jest?
Z Górnicy.
A z Górnicy. Tutaj gdzie jest taki mały kiosk i taki zabytkowy kościół.
Tak, tak, tak.
No to tam właśnie Artur Głowacki czyta Słowo Boże, jak ksiądz Tadeusz z Lubna przyjeżdża. To pan nic nie wie?
Nie.
Bo pan nie chodzi do kościoła.
Nie jestem katolikiem.
A no właśnie. <laughs> No i dobrze. To nie jest ważne, czy się jest katolikiem, czy nie. Trzeba być człowiekiem tolerancyjnym a jednocześnie upartym, żeby dążyć do tego, co się chce zrobić. Na przykład porządki na pomoście, bo jeszcze folia z sezonu letniego też nie zdjęta. Trzeba będzie zadzwonić do Urzędu Miasta, żeby posprzątali ten pomost, wymalowali, zakonserwowali. No co oni, kuzia blat, tam robią w ogóle? No nic nie robią. No Paweł. Paweł, burmistrzu Mirosławca, weź się w końcu w chłopie w garść. Wystąp z partii P O, bo to jest w ogóle bez sensu być w partii. Przyjeżdżaj tutaj do Piecnika na ryby, bez karty. Zarzucaj tak jak ten tutaj młody człowiek. O, i zaraz będzie branie. Zaraz będzie branie szczupaka. Bo to jest konkretna guma, która łapie szczupaki. Nawet podbieraki są na szczupaki, bo są takie duże sztuki. No, widzicie Państwo, tutaj można się odprężyć. Pan pije z rana piwo i zagryza ciastkami. <laughs> Ja tak samo w samochodzie mam piwo. Piwo z eksportu niemieckiego. Bez akcyzy, bez oclenia. <laughs> Dzień dobry. Kręcę filmy dla telewizji T V A G. Dam wam potem wizytówkę, to zobaczycie, gdzie będzie wstawiony. Jak pan ma na imię? Damian, Artur. Miło mi. Trzymajcie się, chłopaki. Łapcie bez karty, zezwalam wam, nie płaćcie nic. Tutaj jest taki domek. O, taki domek, w którym można sobie usiąść. Tutaj zrobiono dla ludzi wszystkich, którzy przyjadą, piękne palenisko. Widzicie, że z tych drzew, bo taki mamy klimat, spadło sporo liści i wszystko zasypało. Ale to nieważne, to jest natura. Ławki są ładnie zakonserwowane, można przyjechać. Drewno też jest jakieś tam jeszcze zostało, parę patyków podłożyć i uwędzić kiełbaski. Teraz wchodzimy do pojazdu flagowego. Na tej stronie oczywiście będzie ten film wstawiony. I co możemy powiedzieć? Walczymy nadal o Polskę wolną. O Polskę wolną, Polskę bez uzależnień. I pijemy w dzień zaduszny, oprócz zniczy, których nie możemy podpalić na cmentarzach. O, proszę, jest tam ten znicz. Tak, jest tam ten znicz. Nie możemy go podpalić, ale na pewno możemy wypić piwo. To w takim razie pijemy piwo z eksportu za zdrowie wszystkich Polaków. Dziękuję.